Wygląda bardzo apetycznie. Sami zobaczcie. Witajcie moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie coś szybkiego i bardzo, bardzo pysznego na obiad, a zdecydowałam się tutaj na udka z kurczaka. Będą one przygotowane na patelni. Najpierw zrobimy je w marynacie, a później będziemy sobie je podsmażać. Będzie on soczysty, chrupiący, można go podawać z ziemniakami bądź ryżem. Ja sobie dzisiaj też przygotuję do niego ryż, do tego jakaś suróweczka i będzie bardzo, bardzo pyszne. Także zapraszamy do dalszej części odcinka. Więc tak, tutaj mamy miseczkę. Teraz wkładamy nasze udka. Dodajemy tutaj 4 ząbki czosnku, cebulkę i teraz zalewamy to troszkę oliwą. Dodajemy jakieś 2 łyżki sosu sojowego, 1 łyżka papryki słodkiej. Tutaj mam taką bardzo dobrą papryczkę chili w proszku. Mam też taką fajną przyprawę tandori masala. Jest to mieszanka troszkę cynamonu, imbiru, goździków, więc też sobie ją dodamy. Dodamy też sobie jeszcze troszkę czosnku w proszku, 3 liście laurowe i wszystko ze sobą mieszamy. Tak powinien wyglądać. Teraz przykrywamy go folią aluminiową bądź taką folią zwykłą i wkładamy do lodówki na 30 minut. I 30 minutek minęło. Jeżeli nie lubicie takich przypraw jak ja dodałam, wystarczy tylko sos sojowy, czosnek, cebulka, kilka liści laurowych, papryka słodka i chili i naprawdę jak zostawicie to na 30 minutek, będzie przepyszne. Na naszą patelnię dajemy teraz kurczaczka. Troszkę sobie wymieszamy i zostawiamy sobie pod przykryciem jakieś 40 minutek, z jednej strony 20, z drugiej 20, a później pokażę Wam co dalej. 20 minut minęło, teraz przewracamy na drugą stronę. Zobaczcie, jakie bardzo ładne brązowe. I zostawiamy na kolejne 20 minutek. I tak się prezentują. Już Wam odwracam na drugą stronę. Teraz potniemy sobie troszkę szczypiorku. Wygląda bardzo apetycznie. Zaraz sobie nałożę z ryżem. Nie wiem, czy się domyślacie, czy nie, ale mieszkam w Wielkiej Brytanii i bardzo lubię takie już gotowe ryże. Jest to jakiś meksykański, troszkę pikantny. Już sobie go podsmażyłam na patelni i zaraz będę konsumować. Ryż nałożony to jest porcja nie dla mnie, tylko dla mojego chłopaka, więc tak się prezentuje. Pokażę Wam jeszcze z bliska bardziej. Coś takiego. Niech na razie jeszcze troszkę ostygnie. A przy okazji pokażę Wam, jak ten kurczak jest soczysty.
Sami zobaczcie. Zaraz sobie też nałożę. Dzięki bardzo za obejrzenie mojego odcinka. Pozdrawiam moich subskrybentów i widzimy się za niedługo. Pa!